Oberka, nie będziemy tańcować i wywijać, ale patrzcie. Dzień dobry, drodzy widzowie. Jeśli oglądacie ten film, to znaczy, że jesteście zainteresowani moją serią prawie samodzielnej budowy domu. Przyszedł czas, że robię ścianki działowe, o tym oddzielny film. No i dojechałem do 9. warstwy. Warstw ma być 13. Problem się pojawił, że mam bardzo małe pomieszczenia, w których nie za bardzo mogę manewrować rusztowaniem warszawskim, więc musiałem coś wymyślić i kupiłem sobie takie oto rusztowanie 3 w 1, mini rusztowanie firmy. Żebym to ja wiedział, jakiej to firmy kupiłem. Gdzie ta firma? Baulich. Baulich. Zapłaciłem całe 398 zł, więc majątek to nie był, ale powinno to spełnić swoje zadanie tutaj w dalszych częściach budowy, bo będą i sufity podwieszane i muszę dojechać tutaj aż te bloczki. Jak widzicie, stoję, a teraz sobie sprawdzimy w tym filmie, co to jest, jak to się ma i czy to się do czegoś nadaje. Wydaje mi się, ponieważ tu stoję, że będzie dobrze, ale oglądajcie do końca. Całe rusztowanie dostajemy w takiej zgrabnej przesyłeczce, całe 16 kilo i to tak też możemy sobie potem transportować, jak mamy potrzebę przewiezienia tego. Jak sami widzicie, no ja już tutaj ledwo sięgam. Z drabiny niewygodnie, więc musiałem sobie coś takiego kupić. Zaraz to otworzymy i sprawdzimy, jak wygląda w praktyce mini rusztowanie 3 w 1 firmy Baulich. Baulich. Podobno polska firma. Zobaczymy. Rozpakowane jest w elementach. Nóżka, część drabiny, łączniki, podeścik. No, wygląda na cieniutki, ale jest taki sztywny, solidny. Zobaczymy. Kolejne elementy montażowe. Śruby, nie śruby. No i safety first, czyli instrukcja. Skręcę to i zobaczymy wszystkie trzy ustawienia. Mamy złożone. Polecam instrukcję bezpieczeństwa też na boku. To jest pierwsza wersja, w jaką można to złożyć, czyli prosta drabina. Wystarczy ją odblokować, wyciągnąć i musi ona wskoczyć i być zabezpieczona. I taką drabinkę opieramy.
Patrzymy, czy jest bezpiecznie. I w imię Ojca. Hop. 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 I można robić na wysokości, jak coś na szybko potrzebujemy. Teraz sprawdźmy drugą opcję, czyli drabina rozkładana jak koziołek. Mamy tak samo złożoną drabinę. Wystarczy ją rozłożyć. I tutaj na górze przy rozkładaniu muszą wpaść te bolce tutaj. I mamy rozstawioną drabinę jak koziołek. Do tego instrukcja zaleca łącznik bezpieczeństwa. W praktyce, jeśli potrzebujecie na chwilę to rozłożyć, żeby tylko wejść, coś tam podmalować, to ja tego nie zakładam. Natomiast warto na dłuższe roboty, o, bo w tej formie to śmiało mogę wejść i się tutaj nic nie wydarzy, a swoje ważę. Przejdźmy do najważniejszego elementu, czyli do mini rusztowania, czyli do tego, co ja potrzebuję tutaj, czyli do moich ścianek działowych, no kiedyś sufitów podwieszanych. I jeszcze Bóg wie, ile rzeczy tu do roboty. Trzeba ją troszeczkę przerobić, żeby była mini rusztowaniem i podestem. Na szczęście jest to lekkie i łatwe w przenoszeniu, dlatego majster to kupił. Złożone. Nawet pierwsze próby już poczyniłem włażenia, ale to zaraz zobaczycie na żywo. Już pokazuję co i jak. Przede wszystkim poprzeczka zabezpieczająca. Ja ją dałem do góry nogami, zakręciłem, ktoś pomyślał motylkami, żeby szybciej było, żeby to nie przeszkadzało. Tu chyba zrobiłem błąd, ale już nie będę tego zmieniał, bo te wystające elementy dałem do środka i będą mi chyba trochę przeszkadzać, ale trudno. No i z drugiej strony też na motylki, poprzeczki boczne z dwóch stron. No i sam podest jest też zapinany tutaj i tutaj. To jest najmniejszy model 3 w 1 rusztowania tak zwanego, do 150 kilo i zobaczymy w praktyce, jak to będzie działać. Mi chodzi o murowanie przede wszystkim ścianek działowych, no a wiadomo, że na takiej budowie to jest kupa roboty z czymś takim. Zobaczymy teraz jeszcze potem, czy łatwo się to przenosi. Zobaczcie, jakie mam małe pomieszczenia, żeby to murować. To jest akurat łazienka. No tutaj jak wstawimy, to zaraz zobaczymy, <laughs> ile miejsca zajmie. Dobra, w imię Ojca. Jak tu wleźć? Trzeba się będzie przyzwyczaić jakoś. Hopsaj. Trochę się buja, jak się wchodzi, ale wygląda na to, że jest stabilnie. Ja oczywiście muszę jakąś pewność na tym swoją złapać. Nie, no trochę się buja, każde rusztowanie się buja. Widzieliście moje warszawskie na poprzednich filmach, to się buja, ale to, no wiadomo, tutaj oberka nie będziemy tańcować i wywijać, ale patrzcie, dosięgam, domuruję do ostatniego Do ostatniego bloczka, bez problemu. I o to chodziło. Kilka bloczków tu, cyk, murować. Jeszcze w zestawie mamy taki pręcik, żeby sobie wiadereczko na przykład powiesić. Taki bajer, no. Ech, dobra, trzeba to przenieść. Wygodnie to całkiem. Sprawdzimy, czy łatwo się przenosi. O panie, ha, idziesz i rachu ciachu. No troszkę więcej miejsca trzeba mieć. No właśnie. Widzimy tu. Uwaga. Najmniejsze pomieszczenie, prawie najmniejsze. O! Stoi! Teraz dopiero widać, że jest to dość małe pomieszczenie, ale i tak dalej większe niż łazienki w wielkiej płycie. Tak, moi drodzy widzowie. Osobiście tymi łapkami kładłem płytki u teściowej w kawalerce, gdzie cała łazienka łącznie z toaletą miała 2,2 metra kwadratowego i wepchnąłem tam wannę 120 centymetrów. Ha! No, teraz robota pójdzie rachu ciachu. Złożone, złożone. Działa? Chyba działa. Będziemy testować w dalszych częściach filmu. Jeśli będą się kolejne filmy pojawiać, to znaczy, że spełnia swoją rolę. Tania rzecz, lekka, wygodna, w miarę stabilna. Pod dużym obciążeniem też daje radę. Zobaczymy w praktyce. Całe 398 zł za to zapłaciłem. Mam nadzieję, że się będzie przydawać w dalszych częściach, w dalszych etapach mojej pracy zawziętego człowieka budującego prawie samodzielnie dom 63 metry plus poddasze użytkowe, półużytkowe. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji. Dzięki, cześć!